Wyrzucili nas, synku. Nie mamy Nowego Roku, powiedziała zapłakana. Słowa przerywane szlochem wypadały z ust na środku zimnej ulicy. Chłopiec objął ją, nie do końca rozumiejąc, aż wreszcie bogaty mężczyzna przechodzący obok zatrzymał się. To, co zrobił w następnej chwili, zmieniło wszystko. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Jolanta Borkowska usiadła na zimnej ławce dworca, zaciskając dłonie na szmacianej torbie. Milczenie, które ją otaczało, nie było spokojem. Było ciężarem, który przygniatał myśli, tłumił każdy impuls nadziei. Obok niej Ignacy Wasilewski, zbyt mały, by rozumieć, ale wystarczająco czujny, by wyczuć napięcie matki, ścisnął mocniej jej palce. Mamo! Jego głos był cichy, jakby nie chciał go wypuścić na głos. Dokąd my idziemy? Jolanta wciągnęła powietrze nie po to, by odpowiedzieć, ale by nie pozwolić głosowi załamać się od środka. Jeszcze nie wiem, powiedziała. Ale jestem tutaj i to musi na razie wystarczyć. Słowa zabrzmiały jak obietnica i błaganie jednocześnie. Wiedziała, że Ignacy ich nie zrozumie w pełni, ale musiała je wypowiedzieć. Bardziej dla siebie niż dla niego. Wtedy pojawił się Ryszard Krupa. Jego kroki były spokojne, bez pośpiechu, ale każdy ruch niósł w sobie jakąś wewnętrzną walkę, niepewność, jakby z każdym krokiem musiał pokonywać coś więcej niż tylko przestrzeń między nimi. Przepraszam, powiedział głosem pozbawionym nachalności. Usłyszałem fragment waszej rozmowy. Czy mogę jakoś pomóc? Jolanta uniosła wzrok, spojrzenie ciężkie od zmęczenia i czegoś, co przypominało strach, lecz nim nie było. To było coś głębszego. Nieufność, którą latami budowała jak mur wokół siebie. Nie potrzebujemy jałmużny. Nie oferuję jałmużny, odpowiedział Ryszard. Ton miał spokojny, ale nieuległy. Oferuję obecność. Nic więcej. Ignacy spojrzał na mężczyznę z prostotą, jaką tylko dziecko potrafi mieć. Nie oceniał. Patrzył. Jesteś przyjacielem mojej mamy, to zapytał. Ryszard uśmiechnął się lekko, prawie niezauważalnie. Jeszcze nie, ale mogę spróbować. Jolanta zamknęła na moment oczy. Duma była jej tarczą, ale też więzieniem. W tej jednej chwili czuła, że obie rzeczy ją ranią. Co dokładnie chcesz zrobić? Zapytała głosem, który był bardziej ostrzeżeniem niż pytaniem. Pokój w hotelu na jedną noc. Tylko tyle, odpowiedział spokojnie. Jutro zdecydujesz, co dalej. Zastanawiała się. Myślała o odmowie. Myślała, by wstać i odejść, by nadal wszystko dźwigać sama.
Myślała o tym, jak przez lata zbudowała siebie jako kobietę niezależną, nieufną wobec uśmiechów obcych. Ale pomyślała też o Ignacym, o tym, że dziś nie chodziło tylko o nią, tylko na dzisiaj, powiedziała cicho, jakby jeszcze próbując się przekonać, że to nie błąd. Hotel był niedaleko, ale droga wydawała się długa, nie przez dystans, lecz przez napięcie, które rosło w Jolancie z każdym krokiem. Przed drzwiami stanął mężczyzna o powściągliwej twarzy, Leon Głowacki, recepcjonista, którego oczy nie zadawały zbędnych pytań. Był jakby wyjęty z innej rzeczywistości, w której ludzie po prostu robili to, co trzeba, bez wścibstwa, bez litości. Jeśli czegoś państwo potrzebują, proszę dać znać, powiedział tylko, wręczając klucz. Jolanta skinęła głową. Nie spodziewała się uprzejmości bez ukrytej intencji. A tu była spokojna, obojętna życzliwość. W pokoju panowała cisza, ale nie ta z dworca. Ta była bezpieczna. Kiedy Ignacy usiadł na łóżku, jego ramiona się rozluźniły, a spojrzenie złagodniało. Jolanta obserwowała go i w tej jednej chwili wszystko w niej zadrżało, nie z lęku, z ulgi. Poczuła, jak coś w niej, coś długo ukrywanego, tłamszonego, porusza się nieśmiało, jakby na nowo próbowało oddychać. Usiadła na brzegu łóżka i wreszcie pozwoliła sobie spuścić torbę z kolan. Ryszard stał w drzwiach, jakby czekał na sygnał, że może się oddalić. Dziękuję, powiedziała, nie patrząc na niego. Trudno było wypowiedzieć to słowo, jakby ważyło więcej niż potrafiła udźwignąć. Nie ma za co, odparł spokojnie. Naprawdę. Zamknął za sobą drzwi. Ignacy położył głowę na poduszce, spojrzał na matkę z lekkim uśmiechem. Dzieci potrafią zapomnieć szybciej niż dorośli, ale jego oczy wciąż zadawały pytania, których nie wypowiadał. Mamo, on jest miły, prawda? Jest, ale to nie znaczy, że go znamy. Ale może poznamy. Jolanta nie odpowiedziała. Przysunęła się do niego, poprawiła koc, przyglądając się, jak zamyka oczy. Później długo siedziała w milczeniu. Samotność miała w sobie coś znajomego, ale teraz nie była już taka sama. Coś się przesunęło, drgnęło. Czy ufać komuś obcemu? Czy może to tylko jedna noc, która nie znaczy nic? Czy Ryszard Krupa pojawił się przypadkiem? Czy może los uznał, że czas coś zmienić? Nie znała odpowiedzi, ale czuła, że poranek nie przyniesie jedynie światła. Przyniesie decyzję, a z nią konsekwencje. Za drzwiami pokoju, na korytarzu, Ryszard oparł się o ścianę. Nie szukał bohaterstwa. Nie miał planu. Po prostu nie potrafił odejść. Z kieszeni wyjął mały notes i przez chwilę przyglądał się pustym stronom.
Niektóre spotkania nie są przypadkowe, napisał bez zastanowienia. Potem zamknął notes i spojrzał na drzwi pokoju numer dwieście siedem. Następnego dnia miał zadać pytanie, którego jeszcze nie potrafił sformułować, ale wiedział jedno – wszystko zaczynało się właśnie tutaj. Rano Ryszard wrócił do hotelu, nie podszedł od razu do drzwi pokoju. Usiadł w holu jak ktoś, kto rozumie, że obecność bywa potrzebna, ale narzucanie się potrafi zranić. Patrzył na schody i na drzwi windy, a w jego głowie krążyły myśli, których nie potrafił uciszyć. Wiedział, że to, co czuł, nie było litością. To było coś głębszego, coś, co dotykało miejsca w nim, którego od dawna nie miał odwagi poruszać. Jolanta zeszła wolno. Jej kroki były ostrożne, jakby każdy z nich miał sprawdzić, czy ziemia pod stopami jeszcze istnieje. Kiedy go zobaczyła, zatrzymała się na chwilę. Nie było w tym zaskoczenia. Raczej potwierdzenie przypuszczenia, którego wczoraj nie chciała nazwać. Wróciłeś, powiedziała. W jej głosie nie było oskarżenia. Była tylko konstatacja. Wróciłem, odparł spokojnie, bo są rzeczy, których nie potrafię zignorować. Usiedli przy stoliku z boku. Przez kilka długich sekund żadne z nich się nie odezwało. Milczenie nie było puste. Wypełniały je myśli, obawy, drobne gesty, których nawet nie zauważali. Ich spojrzenia spotkały się na moment i oboje odwrócili wzrok, jakby bali się, że ten jeden moment odsłoni zbyt wiele. Nie ufam łatwo, powiedziała w końcu Jolanta. I szczerze mówiąc, ma to niewiele wspólnego z tobą. Ryszard skinął głową. Wiem. Słowo wybrzmiało krótko, ale nie było w nim obrony ani żalu. Była akceptacja. Zanim mówił dalej, pozwolił sobie na oddech. Nie dlatego, że brakowało mu słów, dlatego, że każde z nich miało wagę. Miałem żonę, powiedział cicho. Nazywała się Iwona Czarnecka. Wypowiedział to imię delikatnie, jakby kładł je na stole i bał się, że się rozpadnie. Przez chwilę trzymał dłoń na własnym nadgarstku, jakby chciał sprawdzić, czy wciąż żyje w nim ktoś, kto pamięta. Zmarła trzy lata temu. Próbowałem żyć tak samo jak wcześniej, pracować, spotykać ludzi, rozmawiać. Urwał na moment. Ale coś we mnie odeszło razem z nią. Jolanta siedziała nieruchomo. W jej spojrzeniu nie było litości. Było rozpoznanie, jakby w tym, co powiedział, usłyszała echo własnych strat. Wczoraj, kontynuował Ryszard, kiedy zobaczyłem, jak twój syn ociera twoje łzy, przypomniałem sobie coś, czego już nigdy nie odzyskam. I zrozumiałem, że nie potrafię po prostu odejść. Jolanta odchyliła głowę, jakby chciała ukryć ruch warg, który prawie stał się uśmiechem. Nie był to uśmiech radości. To było raczej uznanie, że słowa mogą zranić i jednocześnie przynieść ulgę. Wtedy Ignacy podbiegł do nich z energią, która była w nim zawsze, nawet wtedy, gdy świat wokół chwiał się w posadach.
Mamo, on zostanie z nami? Zapytał z prostą szczerością. Ryszard spojrzał na chłopca i uśmiechnął się łagodnie. Zostanę tylko wtedy, jeśli będziecie chcieli, żebym był blisko. Ignacy popatrzył na matkę, jakby odpowiedź należała wyłącznie do niej. Jolanta przeniosła wzrok z syna na Ryszarda. Czuła w piersi coś nowego. Nie było to zaufanie. Nie była to też nadzieja. To było coś pomiędzy. Delikatna siła, która dopiero uczyła się istnieć. Samo być blisko nie jest najważniejsze, powiedziała. Ważne jest to, jak ktoś przy nas zostaje. Ryszard skinął powoli. Zrozumiał. Nie potrzebował wyjaśnień. Spróbuję zostać w sposób, który nie zrani, odpowiedział cicho. Ignacy oparł łokcie o stół, jakby chciał wciągnąć ich rozmowę w swój dziecięcy świat. Czy to znaczy, że jesteśmy znajomymi? Zapytał. Jolanta spojrzała na niego i odparła. To znaczy, że uczymy się, kim dla siebie jesteśmy. Ryszard uśmiechnął się lekko. Jeśli pozwolicie, mogę zacząć od tego, że was wysłucham. Siedzieli jeszcze chwilę. Każde z nich czuło, że dzieje się coś niewidzialnego. Coś, co nie ma nazwy, ale już istnieje. Ryszard opowiadał fragmenty historii, które zwykle zostawia się dla siebie. Mówił o pustych wieczorach, o ciszy, która zamiast uspokajać, przypominała o stracie. Jolanta słuchała, a w jej wnętrzu pojawiał się cichy dialog z własną przeszłością. Też coś straciłam, powiedziała w końcu. Nie w taki sposób jak ty, ale straciłam część siebie. I od tamtej pory boję się, że jeśli kogoś wpuścię, zniknie kolejny kawałek. Ryszard spojrzał na nią uważnie. Nie chcę niczego zabierać, powiedział. Jeśli już, chciałbym pomóc ci udźwignąć to, co już nosisz. Ignacy przyglądał się im w milczeniu, jakby przeczuwał, że dzieje się coś ważnego, choć nie rozumiał jeszcze znaczenia słów. Po chwili położył dłoń na ręce matki. Mamo, ja nie chcę, żebyś była smutna, powiedział szeptem. Jolanta uścisnęła jego palce. Wiem, staram się. Ryszard odsunął krzesło. Jeśli uznasz, że moja obecność cokolwiek komplikuje, odejdę, powiedział. Ale jeśli mogę czasem po prostu być obok, to zostanę. Jolanta spojrzała mu prosto w oczy. Nie obiecuję ci niczego, powiedziała. Ani przyszłości, ani wdzięczności. Mogę ci obiecać tylko prawdę, a prawda jest taka, że dziś nie chcę, żebyś odchodził. Słowa zabrzmiały spokojnie, ale w ich środku drżało coś, czego nie można było już cofnąć. Ryszard skinął głową. Zostanę, odparł. Ignacy uśmiechnął się szeroko, jakby tym jednym zdaniem ktoś przywrócił światu trochę równowagi. Reszta rozmowy płynęła wolniej. Opowiadali o drobiazgach, o wspomnieniach, o rzeczach, które kiedyś były tłem, a dziś stawały się mostem między nimi.
Ryszard słuchał, Jolanta mówiła bardziej niż zwykle, a Ignacy wtrącał pytania, które nadawały ton każdemu zdaniu. W pewnym momencie Ryszard powiedział: myślę, że czasem ludzie spotykają się w chwili, w której już niczego nie szukają i właśnie wtedy coś się zmienia. Jolanta odpowiedziała cicho: może dlatego, że wtedy przestają udawać. Ich spojrzenia spotkały się ponownie. Nie było w tym obietnicy, było porozumienie. A w tym porozumieniu coś w nich się wyrównało, nie między dwojgiem obcych, lecz między dwiema poranionymi historiami, które zaczynały układać się obok siebie. Trzeciego dnia Ryszard pojawił się wcześniej niż zwykle. Tym razem nie usiadł w holu. Nie czekał w milczeniu. Wszedł spokojnie do środka, ale w jego ruchach było coś innego. Cel, który wcześniej skrywał w domysłach, teraz niósł otwarcie. Jolanta zauważyła to od razu, gdy zeszła na dół. Spojrzała na niego uważnie. Coś się stało? Zapytała bez niepokoju, ale z wyczuciem, które kobiety nabywają, gdy zbyt wiele razy musiały reagować na nieprzewidziane. Ryszard nie owijał w bawełnę. Rozmawiałem z przyjaciółką, Renata Sawicka. Prowadzi sklep z odzieżą, szuka kogoś do pomocy. Jolanta uniosła brwi, a jej ciało odruchowo się napięło. Nie szukam opieki, powiedziała ostrożnie. Nie chcę niczego, za co miałabym się czuć wdzięczna. Ja tylko chcę szansy. Ryszard nie cofnął się. Właśnie to proponuje Renata. Szansę. Niczego więcej. Nie było w nim nachalności. Była prostota, która nie domagała się niczego w zamian. Jolanta przez chwilę mierzyła go wzrokiem, jakby ważyła, czy zaufanie do niego to już decyzja, czy jeszcze ryzyko. W końcu skinęła głową. Pojechali razem tramwajem. Ignacy siedział obok, przyklejony do okna, obserwując miasto z oczami szeroko otwartymi, jakby każda ulica mogła opowiedzieć nową historię. Jolanta nie odzywała się. Patrzyła na swoje dłonie skrzyżowane na kolanach. Wiedziała, że to ważny dzień, ale nie przez samą ofertę pracy. Przez to, że po raz pierwszy od dawna czuła się kimś, kogo nie trzeba ratować, tylko komu można zaufać. Renata Sawicka czekała przy wejściu do sklepu. Kobieta po czterdziestce, ubrana skromnie, ale z klasą, z oczami, które widziały więcej, niż mówiła jej twarz. To ona? Zapytała Ryszarda, patrząc na Jolantę bez uśmiechu, ale z ciekawością. To Jolanta, odpowiedział krótko. Renata otworzyła drzwi i gestem zaprosiła ich do środka. Sklep był zadbany, z półkami ułożonymi precyzyjnie, z manekinami w oknach, które nie wyglądały jak eksponaty, ale jakby zaraz miały się poruszyć.
Porozmawiamy tylko we dwie, powiedziała do Jolanty, bez patrzenia na Ryszarda. Chcę cię usłyszeć. Jolanta weszła za nią do małego zaplecza, gdzie zamiast krzeseł były pudła i rolki materiałów. Usiadły naprzeciwko siebie, na dwóch starych stołkach. Opowiedz o sobie, poprosiła Renata, nie dodając żadnych warunków, nie precyzując, czego dokładnie oczekuje. Jolanta nie mówiła o bólu. Nie wspomniała ani słowem o tym, co ją złamało. Skupiła się na tym, co potrafiła, cierpliwości do ludzi, dokładności w pracy, umiejętności słuchania nawet wtedy, gdy klient nie wiedział, czego naprawdę chce. Przez lata pracowałam w miejscach, gdzie nikt nie zauważał, co robię, ale wszystko, co było zrobione, miało moje ręce, powiedziała cicho. Renata patrzyła w milczeniu. Jej spojrzenie było uważne, ale nieoceniające. Po chwili wstała, przeszła obok Jolanty, podniosła jedną z rolek materiału i rzuciła ją jej na kolana. Jutro przyjdź o ósmej. Zobaczymy, co potrafisz. Jolanta spojrzała na nią z lekkim zaskoczeniem. To znaczy, że dostałam pracę. To znaczy, że dostałaś początek, odpowiedziała Renata. Reszta zależy od ciebie. Gdy wyszła na zewnątrz, Ignacy natychmiast podbiegł do niej i objął w pasie z całą swoją siłą. Wiedziałem, mamo, zawsze ci się udaje. Jolanta pochyliła się i objęła go równie mocno, czując, jak napięcie powoli opuszcza jej ciało. Nie zawsze, odpowiedziała mu cicho. Ale może teraz się uda. Na rogu ulicy, jakby zupełnie przypadkiem, pojawił się Leon Głowacki. Miał w ręku papierową torbę z obiadem i lekko zdziwione spojrzenie. To wyglądało na ważny moment, rzucił, zerkając raz na Jolantę, raz na Ryszarda. Był ważny, odpowiedziała Jolanta. I pierwszy raz od dawna mam wrażenie, że to zdanie ma sens. Leon skinął głową z uznaniem. W takim razie, powiedział, życzę, żeby to był dopiero początek ważnych dni. Odszedł, nie dodając nic więcej. Ryszard nie powiedział nic przez chwilę, potem tylko westchnął. Nie ze zmęczenia, ale z ulgi, która nie potrzebowała słów. Jego twarz nie zdradzała euforii, tylko ciche zadowolenie, jakby coś w nim znów zajął oddech, którego dawno nie czuł. Ignacy biegł przed nimi, a oni szli powoli za nim, jakby każdy krok był potwierdzeniem, że właśnie tutaj, w tym miejscu, coś zaczęło kiełkować. Niegotowe, niepewne, ale prawdziwe. Wieczorem, kiedy Ignacy zasnął, Jolanta usiadła przy oknie hotelowego pokoju. Przez chwilę patrzyła w swoje odbicie w szybie, jakby widziała kobietę, której dawno nie spotkała. Kobietę, która nie była już tylko matką walczącą o przetrwanie, ale kimś, kto miał przestrzeń, by znowu być sobą. Dziękuję, powiedziała nagle bez patrzenia na Ryszarda. Za co? Za to, że mnie nie przestraszyłeś swoją dobrocią. Bałem się, że tak się stanie.
Ale się nie stało. Ich spojrzenia spotkały się w ciszy. I w tej ciszy coś się zbudowało. Nie z obietnic, nie z przyszłości, ale z obecności. Następnego dnia miał przynieść coś, czego żadne z nich się nie spodziewało. Następne dni wypełniła praca, rytm prosty i powtarzalny, ale nie pusty. W ciszy, która nastała między nimi, coś się oczyszczało. Nie poprzez wielkie rozmowy, ale przez gesty, spojrzenia, niewypowiedziane zrozumienie. Renata w sklepie była wymagająca, ale sprawiedliwa. Uczyła dokładnie, nie z góry. Pokazywała, jak układać towar, jak odczytywać potrzeby klienta, kiedy się nie narzucać, a kiedy zdecydowanie proponować. Gdy Jolanta popełniała błąd, nie padały krytyczne uwagi, tylko krótkie. Zobacz to jeszcze raz. W tym tonie było coś, co przypominało, że zaufanie rodzi się w codzienności. Ignacy przychodził po matkę każdego dnia. Czekał na nią cierpliwie, siedząc z kartką i kredkami w rękach. Rysował. Linie były niepewne, kolory czasem się mieszały, ale w tych obrazkach była opowieść. Pewnego dnia Renata schyliła się i spojrzała na jeden z jego rysunków. Trzy postacie trzymające się za ręce. Dwie większe, jedna mniejsza. A kto to jest tutaj? Zapytała z lekkim uśmiechem, wskazując środkową postać. Ignacy odpowiedział bez zawahania. To ja, moja mama, i Ryszard. Jolanta usłyszała to zdanie z drugiego końca sklepu i przez moment, krótki, ale intensywny, coś w jej piersi się zatrzymało. Nie ze strachu, z czegoś bardziej złożonego, z uświadomienia sobie, że jej dziecko już umie nazwać to, co ona dopiero zaczynała czuć. Wieczorem, kiedy Ignacy już spał, ona i Ryszard siedzieli w hotelowym pokoju. Dzielili ciszę. Nie z przymusu, z wyboru. Przestrzeń między nimi nie była napięta. Była nasycona czymś, co dojrzewało. Jolanta mówiła pierwsza. Boję się, przyznała. Boję się polegać na kimkolwiek. Boję się, że jak tylko zaufam, znowu coś stracę. A ja już nie wiem, czy jeszcze potrafię to unieść. Ryszard słuchał. Nie spieszył się z odpowiedzią. Też się boję, odparł. I mimo to wciąż tutaj jestem. Nie próbował jej uspokajać. Nie obiecywał niczego. Po prostu był. Jolanta skinęła głową, nie spuszczając wzroku z jego dłoni. Dłoni, które nie szukały jej ręki, ale które trwały blisko. Nie wiem, dokąd to wszystko zmierza, powiedziała cicho, ale wiem, że nie chcę się spieszyć, nie chcę niczego na siłę. Nie musimy biec, powiedział łagodnie Ryszard. Możemy iść. Powoli. Razem. Jolanta uniosła wzrok. Zobaczyła w jego oczach to samo, co czuła. Gotowość bez nacisku. Iść. To potrafię, odparła. Drzwi pokoju uchyliły się nagle. Mała głowa pojawiła się w świetle korytarza. Ignacy, zaspany, pocierał oczy. Zostaniecie? Zapytał półgłosem, jakby jeszcze śnił. Jolanta spojrzała na Ryszarda. Milczenie trwało tylko chwilę.
Zostaniemy, powiedziała. Tak długo, jak to będzie miało sens dla nas wszystkich. Ignacy się uśmiechnął. Ten uśmiech nie był tylko dziecięcą radością, był spokojem. Po chwili znów zasnął, a oni zostali w tej samej pozycji. Nie musieli już nic dodawać. Tego wieczoru Renata zadzwoniła. Nie z pytaniami o pracę. Po prostu by zapytać, jak się czujesz. Jej głos był prosty, codzienny, ale w nim było coś, co Jolanta poczuła aż w środku. Ktoś pomyślał o niej bez powodu. Niedługo potem przyszła wiadomość od Leona. Krótkie, potrzebujecie czegoś? Nie oferował niczego konkretnego. Po prostu sygnał, że są ludzie, którzy już nie są tylko tłem. Nazwiska, które kiedyś nic nie znaczyły, stały się punktem oparcia. Nagle te osoby tworzyły coś więcej. Sieć, cienką, ale wytrzymałą, która nie przygniatała, tylko trzymała w równowadze. Ryszard spojrzał na Jolantę. Nie z pytaniem, nie z oczekiwaniem. Zmieniłaś się, powiedział bardziej stwierdzając niż oceniając. Jolanta nie zareagowała od razu. W końcu odpowiedziała spokojnie. Nie. Ja tylko przypomniałam sobie, kim mogę być. Nie było w tym ani dumy, ani pokory, tylko prawda. Ryszard nie próbował jej poprawiać. Jolanta nie próbowała się tłumaczyć. W ciszy, która między nimi zapadła, nie było pustki. Była przestrzeń. I w tej przestrzeni coś się zaczęło naprawdę odbudowywać. Nie na siłę. Nie przez cud, tylko przez decyzję. I w tej decyzji, codziennej, kruchej, ale prawdziwej, odnaleźli miejsce, które nie musiało być nazwane domem, by takim się stać.